Pompa jest zacna. Lecimy dalej. Witam serdecznie na kanale Trec Nutrition. Ja nazywam się Damian Kuffel, a dziś ruszamy z serią OLYMPIA Prep, w której pokażę Wam przygotowania do najbardziej prestiżowych zawodów na świecie. Zapraszam. Z uwagi na to, że jest to pierwszy epizod na kanale Trec Nutrition, pozwólcie, że powiem dwa, trzy zdania o sobie. Ja w socjalach znany jestem jako Saiyan Fitness Freak, a swoją karierę z kulturystyką zacząłem szesnaście lat temu. Na koncie mam dziesięć startów, z czego osiem z nich zwyciężyłem. Mistrz Wielkopolski, Mistrz Polski, Mistrzostwo Europy, zwycięstwo w Słodkiewicz Classic, następnie wygrana na bardzo prestiżowych zawodach Arnold Classic w R P A w Johannesburgu. Dwa lata przerwy, zmiana federacji do N P C, tam również zdobyłem tytuł Mistrza Polski, następnie zdobyłem kartę Pro, dzięki czemu przeszedłem na zawodowstwo, a teraz zostało mi dane zwyciężyć na zawodach Olympia Qualifier. Jestem jednym, jedynym Polakiem, który taki bilet otrzymał. Jednym z dwudziestu pięciu zawodników na świecie, który pojawi się na tych prestiżowych zawodach. W tej serii pokażę Wam od A do Z swoje przygotowania do tych zawodów. W tych vlogach zobaczycie moje treningi, to jak jadam, jak zmienia się moja sylwetka na przestrzeni tych tygodni, a zostało ich dokładnie dwanaście do startu. I oczywiście polecicie razem ze mną do Orlando na Florydzie, gdzie spełnimy moje marzenie i staniemy na deskach mister Olympia. W tej serii nie zabraknie oczywiście vlogów z kuchni, bo jak wiecie, dieta i gotowanie to nieodzowny element przygotowań do zawodów. My będziemy nagrywać też materiały z serii Full Day of Eating, które lubicie najbardziej. Powiem Wam więcej o suplementacji. Będziecie obserwować, jak zmienia się moja sylwetka, moje ciało, jakie zmiany wprowadzam z tygodnia na tydzień, ponieważ na kanale Trec Nutrition będziemy widywać się cyklicznie raz w tygodniu. Tymczasem ja wypijam swojego szejka przedtreningowego i lecimy na siłkę zrobić łapy, także zostańcie z nami do końca i do zobaczenia na treningu. No i znajdujemy się w moim naturalnym środowisku, wśród żelastwa i ciężkiego sprzętu. Dziś na warsztat bierzemy barki i ramiona. Także, moi drodzy, zaczynamy przygotowania do mister Olympia dwa dwadzieścia trzy. Boogeyman, jak szocik, to wystarczy połowa, słuchajcie, bo naprawdę robi robotę. Generalnie nie jestem osobą, która na co dzień używa przedtreningówek, no ale z uwagi na to, że rozpocząłem współpracę z Trekiem, obdarowali mnie tutaj kartonem shotów, to teraz testuję i rzeczywiście robi robotę, także dzisiaj barki, łapy na pewno będzie mocno. Swój trening mięśni naramiennych zaczynam od tak zwanych krucyfiksów, czyli wznosów w bok z linkami wyciągu dolnego leżąc. Dwie, trzy serie wstępnego zmęczenia z uwagi na to, że jest to pierwsze ćwiczenie i cztery serie docelowe po piętnaście ruchów, żeby wpompować w barki jak najwięcej krwi.
Wspomniałem Wam na początku, że jestem jednym z dwudziestu pięciu zawodników z całego świata, który na ten moment zakwalifikował się na Olimpię, ponieważ taką kwalifikację otrzymuje zwycięzca danych zawodów pro. Takich wydarzeń będzie jeszcze około dwunastu, w związku z czym ostatecznie na scenie, na scenie tegorocznej Olimpii w kategorii Classic Physique wystąpi ponad trzydziestu zawodników. No, najmocniejsza obsada. Będę miał okazję i przyjemność stanąć z takimi zawodnikami, z takimi nazwiskami jak Chris Bumstead, Breon Ansley, Urs Kaleciński, Ramon Dino czy Terence Ruffin. Cała śmietanka światowego, fitnessowego świata i ja, młody gość z Torunia, który przyjedzie przetrzeć szlaki i zobaczyć, jak będę wyglądał i prezentował się na ich tle. Lecimy. Czwarta, ostatnia seria wznosów. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Dziś rozpoczynam swój dwunastotygodniowy blok treningowy, który przygotowałem sobie właśnie na te przygotowania. W związku z czym ten pierwszy trening, taki lekko zapoznawczy, żeby zapoznać się z układem ćwiczeń, mniej więcej oszacować sobie ciężar, z jakim będę mógł wykonywać dane ćwiczenia i starać się oczywiście gdzieś tam utrzymywać relatywnie wysoko te obciążenia, które dziś ustalę, bo wiadomo, w deficycie raczej nie buduje się siły, ale najważniejszym faktorem jest jej utrzymanie, bo to gwarantuje nam zabezpieczenie naszej zbudowanej wcześniej masy mięśniowej. Tymczasem ćwiczenie numer dwa, wyciskanie hantli nad głowę. Lecimy! Lecimy czwartą, ostatnią serię i przechodzimy do trzeciego, ostatniego ćwiczenia na mięśnie naramienne.
Elegancko, czterdziestki poszły, zapisuję na następnym treningu. Będę brał oczywiście większy klamot. Tymczasem wznosy w bok i w przód. Na dzień dzisiejszy, tak jak wspomniałem wcześniej, jest dwanaście tygodni do startu docelowego. Do zrzucenia jest parę ładnych kilogramów, ale o tym, ile ważę i taki check form, jak prezentuje się na dzień dzisiejszy moja sylwetka, zobaczycie w kolejnym epizodzie. Tymczasem ja biorę się za trzecie ćwiczenie na mięśnie naramienne, a są to wznosy barki w bok i w przód. Lecę z kolejną serią, moi drodzy. Ale wchodzi. Boogeyman porobił. Powiem wam, że czuję wszystkie włosy na głowie. Pompa jest zacna. Lecimy dalej. I pierwszy zestaw na łapę, czyli triceps i biceps, to wąskie wyciskanie sztangi na suwnicy Smitha i zginanie przedramion ze sztangą stojąc. Zaczynamy. Pierwsza seria za nami. Wiem już, że na wąskie wyciskanie mogę dołożyć, co oczywiście za chwilę uczynię. Krótka przerwa, wysoka intensywność i jedziemy. Zawody mister Olympia organizowane są od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, a w tym roku po raz drugi w historii odbędą się w Orlando na Florydzie. czwarty szósty listopad, podobno słonecznie, ciepło i przyjemnie. Także póki co jeszcze tutaj w Polsce i w Europie też cieszymy się taką aurą, natomiast jak już na przełomie października, listopada zaznamy troszeczkę słońca, to bez wątpienia doda nam to energii.
Odcięło. Up. Old school, baby. Zginanie przedramion ze sztangą prostą. Kto teraz to robi? Ja. Uważam, że jest to jedno z lepszych ćwiczeń na biceps. Ale oczywiście nie ostatnie dzisiaj. Jedziemy dalej. Jak widzicie, rozpoczęliśmy właśnie drugi zestaw na łapę. Jest to prostowanie przedramion z drążkiem w wyciągu zza głowy i zginanie z linkami wyciągu dolnego. W planie trzy serie po piętnaście ruchów. Pierwsza za nami. Śmigamy dalej. Trzecia, ostatnia seria zakończona. I zmierzamy do ostatniego zestawu na łapę. W tej serii nie zabraknie oczywiście wyśmienitych gości. Będziemy odwiedzać topowych zawodników z polskiej sceny kulturystycznej, robić z nimi treningi, wywiady. Na pewno Wy również dowiecie się czegoś ciekawego i wyciągnięcie z tych materiałów coś dla siebie. Tymczasem trzeci zestaw biceps, triceps, zginanie przedramion z linkami wyciągu i pompki na poręczach.
Przy tej masie nie ma nawet potrzeby do wieszania ciężaru, choć z biegiem cyklu tego treningowego na pewno będę to robił. Z uwagi na fakt, że no jak widzicie, dźwiganie tego cielska na pompkach, na poręczach nie sprawia mi aż takiego problemu, natomiast jest to trzecie, ostatnie ćwiczenie, w związku z czym w ostatniej serii może być ciekawie. I tym sposobem, moi drodzy, zbliżamy się do końca pierwszego odcinka serii OLYMPIA Prep. W kolejnych materiałach więcej szczegółów z przygotowań. Pokażę Wam wszystko. Od suplementacji, po jedzenie, trening, namiastkę dziś widzieliście. Dzisiejszy odcinek był taki wprowadzający Was w klimat tych przygotowań. Na pewno więcej ciekawostek, szczegółów dotyczących całego procesu oraz sam wylot do Orlando będziecie mogli obserwować na kanale Trec Nutrition, także zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz, a ja lecę jeść. Pozdrawiam, do zobaczenia.